Siema, Eniu! Dobry. O, są gołąbki. Jezu, ile ludzi. Co tu się od Janie Pawla? Dorsz, halibut, łosoś i makrela. Giełdowego mają. <laughs> Everybody frytki. Robciu, Robciu.
Co?
Jem zupę. O, na jedzenie super, żółwik. Podwodny. <laughs> Ona jest pedałem. Smaruj dżemorem tego go. Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. <laughs> Na, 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 na.
Fajnie, że dezynfekują te stoły, przynajmniej nie są, wiesz, takie brudne jak... Nie, nie mów tego.
Rurku. Jak on ma mnie bronić, taki malutki? <laughs> Ale urwał. Ciasteczko potrójne czekoladowe. Co ja patrzę? Mogę być winny grosika? A, zaczepię. Może porucham. Ale nie wali upały.
Bo umarła ze starości. Amelinium, nie?
Nie, to zawsze chujowe było. Ale krzywo jedzie. Chyba szyny były złe. <laughs> I podwozie było złe, i szyny też były złe. <laughs> I podwozie, i szyny. Co się stało?
Jak drogo.
<laughs> Wina Tuska.
Ja sobie na piechotę pójdę, wiesz?
Cześć i czołem, kluski z rosołem.